Nie ma, wszyscy zawodnicy przecież rozchodzili się przecież. Część do ten, no, to ten poszedł do Karkonoszy, coś tam do, do, to porozchodzili się.
Tylko bo dzisiaj mówi Jeżów i nie
Bramkarze nie mieli dziesięciu zostało. Bramkarz do
To Miłków tam będzie grał.
Przychodzi, wiesz? Wiesz. On bardzo chciał, żeby on grał, no bo matka wypadki. On bardzo chciał, żeby on grał w piłę, wiesz, ale fajny chłopak, nie?
Zmień na drugą stronę. Super. Zagrał, zagrał całkiem przypadkowo.
Ale rogal.
Ła, blisko był.
Ej, facet patrzy. Ten patrzy, proszę. O. Idź za nim, idź!
Kurwa kama! Piła! Dziesiątką.
Ja unikam.
O, ale piła.
Patrz.
Nie, no.
Z ciebie sędzia to nie będzie. Spierdoliłeś taką okazję.
Na drugi raz będzie lepiej.
Nie, o, ale...
Nie Jeżów, tylko ten. Jeżów
Tak, wyjazd, wyjazd.
Co wy kurwa robicie tam?
Daj, daj mu, daj mu, daj mu. Dobra piła, kurwa.
Eee, stary, na boisku jesteś, dzieci są.
Nie urośnie!
Dzieci tu są.
Krzyczą na niego cały czas, a chuja, chuja ma ten.
Oj, dobra piłka, ten zostawili go. Może być.
Widzę, że bez dresu to chyba ci nie znalazłeś uznania trenera.
Powiedziałem, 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 powiedziałem trenerowi, że się pogrywałem, kurwa. Dwa treningi w tygodniu miałem. O cię pierdolę. Jeszcze aerobik zaliczyłem. O cię Raczej trzy miałem w tygodniu.
Dobrze, super!
Dobrze, to było dobre. Kurwa, idź teraz, idź!
No, dobre, dobre.
Chodzisz!
Super!
Ale pierdolę. Pierdolną zaraz.
Tak, starszego trzeba słuchać. Bramkarz, połóż się!
Patrz!
Ale patrz!
Przyleci pięć razy tu, tu, to traci.
E, trenerze, remis z liderem. Chyba może być trener zadowolony z postawy swojej drużyny.
O, jestem bardzo zadowolony. Wszyscy zostawili każdą kroplę potu na, na boisku. Każdy chciał ten mecz wygrać, każdy chciał powalczyć, każdy dał z siebie wszystko, także nie można być po takim spotkaniu niezadowolonym.
A z kim gracie kolejny mecz?
Powiem szczerze, że nie, nie śledzę do przodu aż tak mocno, także nie, nie będę tu zgadywał, na pewno na wyjeździe, ale, ale mówię, no jestem bardzo dumny z zespołu, który zrealizował przede wszystkim wszystkie założenia taktyczne, nie straciliśmy gola, bardzo dobrze się przesuwaliśmy na boisku i, i zrobiliśmy to, co do nas należy. No, można było się pokusić o jakąś tam bramkę, były dwie, trzy okazje ku temu, ale myślę, że, że ten remis bralibyśmy przed meczem w ciemno.
Dzięki.